Witam Cię serdecznie, Wojciech Wiesner z tej strony. Chciałem Cię przeprowadzić przez proces rejestracji, jak wygląda dokładnie proces rejestracji do FGXpress, jak to wygląda tak, żeby to było jak najprostsze, jak najszybsze dla Ciebie. Więc gdy dostaniesz już link rejestracyjny od osoby, która Ciebie zaprosiła do tego biznesu, wygląda on mniej więcej tak, to w tym momencie pierwsza rzecz, wybieramy kraj. Dzisiaj działamy na terenie głównie Polski, przynajmniej my tutaj budujemy swój główny zespół na razie. Wybierasz kraj, oznaczasz, że akceptujesz regulamin, tak? I jest przycisk Submit. Tutaj zaznaczam od razu, że jeżeli chcesz się dołączyć do najlepszego zespołu w tym momencie, który jest najbardziej dynamiczny, zostaw swoje dane na fgxpress.pl lub skontaktuj się bezpośrednio ze mną 608 283 151. Więc idąc tematem dalej. Na tym ekranie wybierasz sobie Twoje pierwsze zamówienie. Tutaj jest to umieszczone. Lewa kolumna są to produkty Power Strips, są to niesamowite plastry na ból, które bardzo polecam osobom, które chcą pozbyć się różnego rodzaju bólów. Więcej o produktach na innych filmach naszego zespołu. To jest cała lewa kolumna, po prostu są te produkty, tak? Środkowa kolumna są to beauty strips, czyli serum odmładzające, serum bazujące na bardzo, bardzo potężnych badaniach. Też na temat serum więcej znajdziesz na innych naszych filmach. <clears throat> I jest to cała środkowa kolumna. Prawa kolumna są to solar strips, są to odżywcze i odświeżające płatki do ust. Także wybierasz produkt, który Cię interesuje. Generalnie z góry na dół różnią się one tylko i wyłącznie ilością zamówienia. Tak? Po prostu tutaj mamy na samej górze jest 40-pak, tak? Tutaj mamy pojedyncze opakowanie, wszystko się różni ceną, prawda? 2600 dolarów, 7000, znaczy 79,95, 159. I tutaj zależy od Ciebie, jakie zamówienie wybierzesz. Ja polecam najbardziej wybrać takie zamówienie, które jest dla Ciebie, na które Cię po prostu stać. Bo jeżeli im więcej kupisz, tym będziesz miał więcej produktu, po prostu żeby ich obdzielić swoich znajomych lub na przykład odsprzedać dalej, jeżeli czujesz taką potrzebę i taką chęć. Także wybierasz sobie, który produkt jest dla Ciebie najważniejszy. Polecam wejść za minimum 100 punktów, tak? Za minimum 100 punktów, za 159, 139 lub 159 dolarów, żebyś miał od razu wszystkie bonusy po prostu dostępne dla siebie, żebyś miał wypłacone jak największe prowizje, żeby bonus ekstra, o którym jest w filmie na temat planu wynagrodzeń, żeby po prostu wszystko było dla Ciebie jak najbardziej korzystny, tak? Także to jest koszt około 159 dolarów. Jeżeli to jest dla Ciebie <clears throat> zbyt wysoka cena, to po prostu możesz wejść na 170, na 79 dolarów. Lub jeżeli chcesz już wykorzystać totalnie wszystkie bonusy i być przez 12 tygodni, posiadać status bonusowy rangi 2 star, czyli to jest dla ludzi, którzy chcą budować naprawdę bardzo poważnie biznes i wykorzystać już totalnie wszystkie bonusy, nawet bonusy dostępne dopiero od rangi 2 star. Tutaj mówię o bonusie Team Match Bonus, czyli bonus dający Ci do 50% od produktywności osób bezpośrednio przez Ciebie zasponsorowanych. W tym przypadku jest to 25%. Ten pakiet jest za 659 dolarów. Jednak wszystko po prostu zależy od Ciebie, który jest dla Ciebie najbardziej korzystny, gdzie widzisz największe plusy. Jeżeli nie potrafisz się zdecydować, skontaktuj się ze mną, dokładnie Ci wytłumaczę, o co chodzi. Tak? Jednak polecam 159 dolarów lub po prostu jeżeli chcesz plastry, no to 139 dolarów, maseczki i serum 159 dolarów lub sunstrips też 159 dolarów. Jeżeli jest to dla Ciebie zbyt duży wydatek, no to w tym momencie jak najbardziej to rozumiem, ale w tym biznesie możesz zacząć od bardzo niskiego pułapu, czyli od 79 dolarów. Do każdej kwoty musisz doliczyć 12 dolarów za rejestrację oraz 4,90 za przesyłkę. Także gdy wybierzesz produkt odpowiedni dla Ciebie, na przykład w tym przypadku niech będą to, załóżmy, że chcesz wejść mocno biznesowo lub na przykład no było to po prostu 100 punktów, nieważne jak po prostu wejdziesz, tak po prostu, tak, jak jest dobrze dla Ciebie, tak jest dobrze dla Ciebie, tak? To nie chodzi o to, żeby dla mnie było dobrze, czy dla kogoś innego, po prostu najważniejsze jest to, żeby dla Ciebie było jak najlepiej. Następnym ekranem jest Smart Order, czyli tak zwana automatyczna wysyłka, czyli to, na czym się opiera też cały nasz biznes. Jeżeli jesteś zadowolona z produktu, to po prostu chcesz z niego korzystać. Ja tutaj bardzo zachęcam do tego i taką tutaj proponuję przybrać kulturę budowania tego biznesu, żeby od razu sobie ustawiać automatyczną wysyłkę. Tak? Tutaj system od razu sugeruje dokładnie to samo, żeby po prostu też sobie zamawiać przynajmniej dwie saszetki, dwa opakowania na przykład właśnie beauty strips, żeby być aktywnym na 100 punktów. Tak? Jeżeli jesteś aktywny na 100 punktów, to dostajesz po prostu wszystkie bonusy, które są dostępne w planie wynagrodzeń. Jeżeli jest to dla Ciebie takie 139 dolarów autowysyłki po prostu za dużo, no to możesz wybrać inną, zjeżdżasz po prostu na dół ekranu, wybierasz sobie, pokaż mi wszystkie opcje i system pokazuje Ci wszystkie dostępne opcje autowysyłki, tak?
Ale załóżmy, że możesz wybrać sobie też za 50 punktów, prawda? Jednak pamiętaj, że będziesz wtedy miał troszeczkę mniejsze bonusy w planie wynagrodzeń i też wszystko to, co ty zrobisz, będzie się powielać dalej w organizacji. Także polecam tutaj naprawdę, jeżeli chcesz potraktować poważnie tą szansę i dobrze ją wykorzystać, to nie róbmy tego na minimum, ok? Nie róbmy tego na minimum. Jeżeli musisz zrobić na minimum, ok, rozumiem, ale polecam zrobić to po prostu troszeczkę już mądrzej, troszeczkę z większym rozmachem i zamówić sobie na przykład autowysyłkę, tą, która jest na przykład sugerowana, prawda, czyli na 100 punktów, tak? I tworzymy autowysyłkę, create smart order and continue i teraz wypełniasz swoje dane, tak? Wybierasz sobie, jeżeli jesteś pan, no to mister i na przykład Jan Kowalski, prawda? Tutaj wybierasz sobie imię, jakie chcesz, żeby było wygenerowane w systemie. Jeżeli nie chcesz, żeby ludzie w organizacji po prostu widzieli bezpośrednio po prostu twoje imię, to w tym momencie sobie wybierasz na przykład sobie wybierasz cokolwiek innego, na przykład kod Jinx, prawda? I jest kod Jinx, prawda? Będziesz wyświetlany jako kod Jinx. Podajesz swój numer telefonu, na przykład 00, podam od razu mój telefon. Jeżeli masz jakieś pytania, to pamiętaj 608 283 151 lub wejdź na www.fgxpress.pl i zostaw swoje dane, skontaktuję się z Tobą na pewno, prawda? E-mail, podajesz swój e-mail, to jest akurat mój e-mail, prawda? Jeżeli chcesz się ze mną też skontaktować e-mailowo, to wojciechwiesner@gmail.com. Kraj, w jakim mieszkasz, już wybraliśmy wcześniej, że jest to Polska, twój adres, ulica Piękna, na przykład 63, miasto, akurat ja jestem z Krakowa, także jeżeli mieszkasz w okolicach, jak najbardziej po prostu się ze mną skontaktuj, możemy się spotkać, wypić dobrą kawę i porozmawiać. Niestety system jeszcze nie przyjmuje polskich znaków. Na dzisiejszy dzień po prostu jeszcze bardzo dużo tutaj rzeczy nowych wprowadzamy i wszystko usprawniamy. To jest po prostu piękno tego początkowego etapu w biznesie. I teraz tak, kod pocztowy, prawda, na przykład podajesz swój kod pocztowy i tutaj w tym momencie już web office. Tutaj podajesz swoje nazwa użytkownika, czyli jak ty się będziesz rejestrować w systemie. To jest twój login do biura wirtualnego, tak? Twój login do biura wirtualnego i może to być na przykład kod Jinx, prawda? W moim przypadku. Wybierasz sobie hasło, jakie chcesz. Może to być kod Jinx raz, 2, 3, tak? Kod Jinx raz, 2, 3, tak? Na przykład.
Jakie po prostu sobie chcesz wybrać hasło i tutaj też wybierasz sobie nazwę strony internetowej, pod którą chcesz, żeby była Twoja własna spersonalizowana strona FGXpress, tak? Czyli po prostu tak jak możesz swoim znajomym wtedy podać, po prostu wejdź sobie na moją stronę, stamtąd się zarejestruj, tak? To czyli na przykład może to być Twoje imię i nazwisko, na przykład Wojciech Wiesner.com. W moim przypadku jest to, jeżeli chcesz wiedzieć, no to jest to biznes, tak? Tylko że w tym momencie wiadomo, że ona już jest zajęta, ale biznes sobie po prostu podaj i masz. Kod Jinx, prawda? W tym przypadku akurat tym. Tutaj wybieramy, gdzie ma być wysłana przesyłka. Jeżeli chcesz, żeby była to inne miejsce niż jest Twój adres podany wcześniej, po prostu tutaj go wpisujesz. Jeżeli to ma być adres, który wybrałeś wcześniej, to po prostu ten, tak? Teraz kolejna rzecz, którą wybieramy, to jest płatność, tak? Jeżeli posiadasz konto e-wallet, to po prostu możesz wybrać konto na e-wallet. Wiem, że wielu z Was takiego konta nie ma, dopiero będziecie mieć. Możesz sobie wybrać inna płatność, forma płatności to jest karta kredytowa, prawdopodobnie w niedługim czasie będzie też możliwość płacenia przelewami. Ustawiasz tutaj, zaznaczasz znaczek, że to jest też z tej samej karty po prostu jest brany za autoship. Tutaj też zaznaczam, że jeżeli po prostu nie będziesz zadowolony z produktu, to po prostu wyłącz autoship, tak? Po prostu nie bawmy się, że nie jesteś zadowolony z produktu i masz z niego korzystać. Po prostu umawiamy się tak, że na dzień dzisiejszy produkt po prostu bierzesz dla siebie, będziesz z niego korzystać i jeżeli jest dobry, to prawda, z dobrych produktów się korzysta, a jeżeli nie, to nie. Autowysyłkę można zawsze wyłączyć, zmienić, przestawić, także nie ma żadnego problemu. Wybierasz sobie kartę kredytową, jaką po prostu tak, po prostu masz swoją, podajesz numer karty, tak. Tutaj niestety chyba to nie będzie takie proste, żeby wpisać właściwy numer, bo to są, prawda, na sumach kontrolnych i tak dalej. Także, ale podam po prostu tutaj numer karty, do kiedy ona jest, tak, do kiedy jest jej ważność, prawda, numer i w tym momencie dajemy jako submit. No niestety, aha, jeszcze wybieramy, przepraszam, tutaj było nasze województwo, tak? W tym momencie już lecimy dalej i to już będzie ostatni ekran. Ekran podsumowywujący, tak? Pojawia Ci się, kto Cię zasponsorował, tak? Twój sponsor, Twoje wszystkie dane, przeleć sobie, czy wszystko się zgadza. W zależności od tego, jaki wybrałeś produkty, to po prostu będzie różna kwota.
Może być ona przy najniższym zamówieniu za 90 kilka dolarów, przy wyższych no to ona po prostu rośnie, tak? Sprawdzasz, czy wszystko jest w porządku. Możesz wybrać, że chcesz pomagać też, prawda, uczestniczyć w pewnym programie społecznościowym, prawda, że chcesz przekazywać na przykład jakieś pieniądze na dobroczynność, tak? Jeżeli chcesz, to po prostu zaznaczasz, jeżeli nie chcesz, to nie zaznaczasz i po prostu dajesz submit. Jeżeli dasz już submit w tym momencie i wszystko jest w porządku, w naszym przypadku mamy podaną fałszywą kartę kredytową, to znaczy nieistniejącą, więc na pewno transakcja zostanie odrzucona, dokładnie jako nieprawidłowa karta. W Twoim przypadku powinien się pokazać ekran z podziękowaniem i już jesteś w tym momencie w systemie. Jeżeli chcesz kogoś zarejestrować, jeżeli chcesz komuś pomóc się zarejestrować, to po prostu prześlij mu to wideo i na pewno będzie to dla niego pomocne. Jeżeli jeszcze nie jesteś z nami w zespole, to po prostu dołącz się, zostaw swoje dane na www.fgxpress.pl lub zadzwoń do mnie bezpośrednio 608 283 151. Także do zobaczenia, mam nadzieję, że jest to dla Ciebie pomocne wideo.